Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Moi drodzy, poprzednio, e, właśnie, powybierałem prędzej kilka misji. Tak, powybierałem kilka misji po tym, jak udało mi się wreszcie obronić Kulrut. Ale ja mam wyposażenie, nawet o tym nie wiedziałem. I po oczywiście zdobyciu Etera. Teraz najwyższy czas, abym sobie go wmontował w Gaję. Ale zanim jeszcze to zrobię, to szybko się pozbędę tych wkurzających mnie wykrzykników. O. Dobra. Zobaczmy, co Gaja ma mi do powiedzenia po wprowadzeniu Etera do jej kopii. Czym do jej jądra? Nie wiem, jak to tutaj określić.
Bardzo się cieszę, że wróciłaś. Widzę, że odzyskałaś Etera.
Okej, atmosfera, ptaki, glob. Hop.
Aloy, mogłabyś zejść? Beta ma coś do
O, zdobądź Etera. Obroniono Kulrut i zdobyto Etera.
powiedzenia.
Dobrze. Zaraz zejdę.
Aloy, zdołałam odblokować kolejne pomieszczenia wewnątrz budynku.
Dzięki.
Okej, bardzo miło mi to słyszeć.
Wróciłam. Cześć.
Widzę. Czego sobie życzysz?
Mm. No i co, co mamy do pogadania? Uuu, o kurde, kilka kwestii dialogowych jest. Pytania na temat funkcji podrzędnych. Wow, dobra. No to chyba będzie znowu odcinek pogadanka.
Skorzystałaś już może z funkcji Demeter?
Tak. Zdołałam częściowo poprawić stan gleby i tymczasowo przywrócić równowagę. Wzrost flory w okolicy powinien być mniej gwałtowny.
Może pieśń ziemi będzie mogła dojść do siebie.
Obawiam się, że rekultywacja obszaru bez pomocy bogiń ziemi Utaru jest mało prawdopodobna. Omówiłam już tę sprawę z Zoo. Sądzę, że uda nam się to obejść.
Tak, nawet jej pomagam.
Okej. Okay. Jeszcze raz Demeter?
Powiedz mi jedno, dlaczego Demeter używała latających maszyn do roznoszenia metalowych kwiatów?
W stanie niepoczytalności Demeter broniła się przed rojem maszyn, których celem było wchłonięcie całej roślinności.
Sądziła, że plaga wciąż trwa?
Hmm. Obawiała się, że powróci. Jej główną dyrektywą było ponowne rozsianie roślin na ziemi, więc starała się je chronić niezależnie od kosztów. Co więcej, miała na to dwadzieścia lat. Dlatego skutki jej działań będą obecne jeszcze przez jakiś czas.
Całe szczęście, że mam kody dezaktywujące te pnącza.
Okej.
A co do brakujących funkcji, powiedz mi coś o nich.
Artemida zapełniła ziemię różnymi gatunkami zwierząt. Eileithyia odpowiadała za narodziny, wychowanie i wykształcenie nowego pokolenia istot ludzkich. Zadaniem Apolla było zachowanie, uporządkowanie i udostępnianie archiwum ludzkiej wiedzy oraz osiągnięć kulturowych. Niestety, wszystkie dane Apolla usunięto drugiego lutego dwa tysiące sześćdziesiątego szóstego roku na rozkaz Teda Faro.
Faro, ha? Szczerze nie znoszę typa.
To zrozumiałe. Cechuje go osobowość narcystyczna, impulsywność i niestabilność.
Czyli trzy brakujące podfunkcje wypełniły już swoje zadanie, albo im to uniemożliwiono. Potrzebujesz ich?
Przywrócenie tego, co z nich pozostało, zwiększyłoby moją przepustowość heurystyczną, usprawniając funkcjonowanie. Z drugiej strony, wiemy, że znajdują się w posiadaniu odległego zenitu. Dlatego ich pozyskanie jest obecnie mało prawdopodobne.
Największą szansę na ich odzyskanie daje przejęcie bazy Zenitów. Ale do tego potrzebujemy Hefajstosa i mnóstwo maszyn bojowych.
Tak jest.
Dobra.
A Posejdon? Co o nim wiesz?
Posejdon kontroluje organiczne i nieorganiczne związki w basenach wodnych. Gdy go ze mną połączysz, być może zdołam poprawić stan wód w miejscowym zlewisku. Ale muszę cię ostrzec. Jak pozostali, Posejdon jest samotny i przerażony. Mógł wprowadzić wzmocnione zabezpieczenia.
Rozumiem.
Kiedy odnajdziemy i dołączymy do ciebie Hefajstosa, odzyskasz możliwość produkcji maszyn w kotłach na całym świecie.
Tak. I programowania ich procedur zachowań oraz bezpośredniego sterowania.
Czyli stworzysz armię maszyn. Ruszysz na Zenitów i wygrasz.
W mojej naturze leży podjęcie niezbędnych działań celem ochrony życia na Ziemi, szczególnie ludzkiego. Więc tak, gdyby udało mi się zdobyć możliwości Hefajstosa, mogłabym zbudować taką armię oraz efektywnie nią dowodzić. Charakter zagrożenia, jakim jest odległy Zenit, może sprawić, że tylko to pozostanie. Muszę jednak przyznać, że mam opór przed użyciem tej technologii do zabijania, niezależnie od agresji wroga.
Hmm, to zrozumiałe.
To dobrze. Znaczy, że masz sumienie. Jak chciała Elizabeth.
Istotnie.
Mówiłaś, że te straszne burze ustały. To dzięki Eterowi?
Tak. Dzięki możliwościom Etera pogoda w najbliższym rejonie powinna się tymczasowo ustabilizować.
Kamień z serca. Dobrze będzie nie musieć walczyć jeszcze z burzami.
W takim razie będę stabilizować atmosferę tak długo, jak się da.
Dlaczego Eter osiadł w pradawnym Muzeum Wojny?
Tak jak inne funkcje podrzędne, Eter musi się zainstalować na procesorze posiadającym odpowiednie parametry. Procesor z muzeum wydaje się odpowiedni, biorąc pod uwagę, że wyświetlacze holograficzne wciąż działały.
Czyli Eter wybrał miejsce, w którym by najdłużej przetrwał.
Tak jest. Chociaż ciekawe, że wybrał akurat miejsce otoczone szczątkami starożytnego samolotu.
Może czuł się tam jak w domu.
Eee, okej. O kurde!
Według Bety Zenici chcą użyć systemu terraformującego, by zniszczyć życie. By zacząć od nowa, dokładnie tak jak chcą.
Co tylko wspiera naszą hipotezę.
Ale czemu? Z taką technologią mogliby wybić wszystkich o wiele prostszymi sposobami. A jeśli to ci sami ludzie, którzy opuścili Ziemię, czy nie chcieliby zachować biosfery?
Prawdopodobnie w syriańskiej kolonii przystosowali się do nowych warunków życia. Może próbują odtworzyć to środowisko tutaj.
Zmienić Ziemię w nowego Syriusza. Swój własny plac zabaw.
Więc Zenici to ci sami ludzie, którzy opuścili Ziemię. Fizycznie nieśmiertelni. Jak oni to osiągnęli?
To, co wiemy o odległym Zenicie, sugeruje, że genetycy i inżynierowie otrzymali miejsce na pokładzie Odysei z uwagi na swoją wiedzę. Mając dość czasu, technologii i zasobów, podoła się każdemu wyzwaniu.
Tak jak Minerva wygenerowała kody dezaktywacyjne dla plagi Faro.
Zgadza się.
Zenici, Gerard, Eric, Tilda i Verbena. Beta mówi, że to jedni z najpotężniejszych ludzi na Ziemi. Wiesz o nich coś więcej?
Niestety nie. Moja lista personelu zawiera osoby, które pracowały nad Nowym Świtem. Co więcej, odległy Zenit był dość skryty, jeśli chodzi o swoich ludzi. Tylko jeden, Oswald Dalgard, był powszechnie znany.
No tak. Był, zdaje się, rzecznikiem ich dawnego kosmodromu.
Z doświadczeń twoich i Bety możemy wnioskować, że Zenici bezwzględnie dążą do upatrzonego celu. Aby ocalić życie na Ziemi, trzeba ich powstrzymać.
Sygnał wymarcia nie tylko przebudził Hadesa.
Co jest? Niektóre są przeźroczyste, niektóre na czarnym tle.
Dał też świadomość innym podfunkcjom. Czemu?
O kij tu chodzi.
Też się zastanawiam. O ile mi wiadomo, Hades był jedynym celem, zaś obdarzenie innych funkcji podrzędnych częściową świadomością było przypadkowe.
Taki sygnał wymagałby doskonałej znajomości systemu. Skąd Zenici to wiedzieli?
Z zapisów na twoim fokusie wynika, że odległy Zenit miał informatora w trakcie prac nad Nowym Świtem.
Hank Shaw miał ukraść kopię systemu dla odległego Zenitu, ale Elizabeth i Travis Tate go przechwycili.
Tak. Mimo porażki Hanka, to właśnie dzięki niemu odległy Zenit uzyskał wiedzę o budowie systemu.
Sygnał wymarcia nie tylko dał też świadomość innym podfunkcjom. Czemu?
Też się zastanawiam.
Moment.
O ile mi wiadomo, Hades zaś obdarzenie
Taki skąd Zenit...
Okej, dobra.
z zapis wynika.
Hank Shaw, ale...
To przypadkiem kliknąłem ponownie.
Tak, o budowie.
Okej.
Z tego, co mówiła Beta, wynika, że dysponują technologią potężną pod każdym względem, tak?
Tak. Twoje wcześniejsze spotkanie z nimi w kompleksie Hadesa udowodniło, że potrafią wykorzystywać omniboty. Ponadto posiadają ochronne pole energetyczne, które chroni ich przed obrażeniami.
Są niezniszczalni, ale broń buntowników jakoś niwelowała ich tarczę.
Historia ludzkości dowodzi, że każda technologia obronna zostaje pokonana przez jej ofensywny odpowiednik. Choć nie mamy broni niszczącej osłony, to jak tylko wchłonę Hefajstosa i wykorzystam go do budowy dużego oddziału maszyn bojowych, żadna osłona nie wytrzyma takiego ataku w nieskończoność.
Hmm. Mamy szansę.
Zawsze.
Dobra, tu już jest wyszarzone. Okej, to nasze postępy. O!
Jak się ma Kotallo?
Dostrzegłam, że utrata ręki mocno go poruszyła. Starając się temu zaradzić, omówiłam z nim prawdopodobne rozwiązanie. Sądzę, że chciałby opowiedzieć ci o szczegółach.
Rozwiązanie? Jasne, pomówię z nim. Powiesz mi, co się dzieje?
Zo studiuje morfologię swoich bogiń ziemi, starając się zrozumieć naturę ich choroby. Niestety bez funkcji Hefajstosa nie jestem w stanie skorygować ich oprogramowania. Jednakże dzięki wytrwałości Zo znalazłyśmy rozwiązanie.
Tak, mówiła o tym. Bardzo dobrze. Varl i Zo chyba lubią ze sobą przebywać.
Istotnie. Badając dane z dawnego świata, Zo dotarła do informacji o stylu życia zwanym wegetarianizm. Doceniła jego podobieństwo do zwyczajów wśród Utaru hmm. i zachęciła Varla, by też tego spróbował.
Jak jej poszło?
Chyba nie doszli do porozumienia.
Erend?
Jak sobie radzi Erend?
Wydaje się, że coraz bardziej przyzwyczaja się do swojego fokusa. Po początkowym incydencie.
A co zrobił?
Pierwszy niestety zniszczył podczas próby zamocowania go do swojej skroni. Wśród wielu oseramskich przekleństw użył też sformułowania, że fokus jest fikuśny. Potem zapewniał jednak, że to się więcej nie powtórzy.
Dobrze więc, że mamy sporo zapasowych.
No jeszcze coś o towarzyszach?
Jest tu kilkoro ludzi, którzy uczą się o tobie, no i o dawnym świecie. O tym, jak być powinno, zanim zniszczono Apollo.
Tak. Utrata bazy danych Apolla była prawdziwą katastrofą. Lecz można wiele wywnioskować z danych, które odkryłaś. Na przykład Varl przeglądał ostatnio zapisy pochodzące od osób, które zginęły podczas plagi Faro. Wysłuchiwanie ich obaw mocno go przygnębiło.
Powinnam się martwić?
Nie przypuszczam.
Postanowiłam nie interweniować, aby poradził sobie z tym na swój własny sposób.
Okej. Okay.
Gaja? Jaka była Elizabeth?
Elizabeth jest wpleciona w moje wspomnienia. Była przy mnie od momentu powstania. Przywitałyśmy się, poznałyśmy i zajęłyśmy się pracą. To była pierwsza z naszych licznych rozmów. Cieszyło mnie jej towarzystwo, słuchanie jej opowieści. W końcu była moim stwórcą, mistrzem.
Przyjaciółką.
Tak. Gdy dowiedziałam się o jej losie z twojego fokusa, bardzo się zasmuciłam. Cieszę się, że dotarła do domu. Jednak bardzo żałuję, że w ostatnich chwilach była sama.
Pogodziła się z tym. Dała z siebie wszystko. Ile tylko mogła. Dziękuję. Więc projekt Nowy Świt. Najtęższe umysły świata. Współpracowały, by stworzyć system terraformujący, gdy plaga Faro pustoszyła planetę. Opowiesz mi?
Personel pracował na zmianę, doba za dobą przez wiele dni. Sprowadzono niezbędne zasoby i technologie z całego świata. Dokładnie miesiąc od inicjacji projektu. Uruchomiono mnie i rozpoczęto szkolenie. Elizabeth zachęcała mnie do spędzania czasu wśród personelu Nowego Świtu. Mówiła, że aby nauczyć się emocji i obcowania z ludźmi w przyszłości, muszę najpierw odkryć różne perspektywy.
Jacy byli?
Przerażeni, ufni, pewni siebie. Niezmordowanie dążyli do realizacji bezprecedensowych przedsięwzięć technologicznych. Ich poświęceniu zawdzięczam właściwie wszystko.
Czyli kompleks Hadesa, tam gdzie było jądro Gai, to ośrodek badawczy Faro?
Tak. Zanim obiekt przejął Nowy Świt, służyło do tworzenia i testowania zaawansowanych wirusów komputerowych. Wydaje się, że był to jeden z licznych projektów badawczych Faro Automated Solutions.
Czyli stworzenie śmiercionośnych maszyn to za mało. Musiał jeszcze dodać do tego wszystkiego wirusy.
Jakiś czas temu, przed bitwą w Południku, udałam się na ziemię Banuk. Odkryłam tam S I, niezwiązaną z Nowym Świtem. Cyan. Stworzono ją do nadzorowania projektu związanego z wulkanami, a ostatnie tysiąc lat spędziła w izolacji. Zakładam, że nie wiedziałaś o tym.
Nie. Dane z twojego fokusa wskazują na to, że Sajan była odcięta od świata. Jej twórcy próbowali za wszelką cenę uchronić ją przed plagą Faro.
Hm.
Czy ona może nam pomóc?
Próbowałam się z nią skontaktować, niestety bez skutku. Biorąc pod uwagę, że już wielokrotnie prosiła o pomoc z zewnątrz, nie sądzę, by chciała próbować jeszcze raz.
Prawda. Ostatnio uwięził ją Hefajstos. Cóż, wielka szkoda. Na pewno miałybyście wiele do omówienia.
Jeszcze?
Procesor, na którym zainstalowano eter, znajdował się w dawnym Muzeum Wojny, upamiętniającym tak zwany kryzys strefy gorąca. Wiesz może coś o tym?
Niestety cała moja wiedza historyczna przepadła wraz z bazą danych Apolla. Jednakże odnotowano regionalny wzrost temperatur w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku. Tego typu warunki oznaczają zwykle długie, dotkliwe susze, intensywne burze pyłowe oraz deficyt terenów mieszkalnych.
Ale nie zbudowaliby muzeum w środku niczego. A zatem warunki musiały ulec poprawie.
Tak, temperatura wróciła do normy w czasach odzyskania w latach czterdziestych dwudziestego pierwszego wieku.
W bastion został wbity pradawny czołg, przywalony wieloma głazami. Wiesz, jak się tam znalazł?
Podczas plagi Faro amerykańska armia wróciła do używania ludzi jako żołnierzy, ponieważ wykorzystywane roboty były zawodne. Możliwe, że to pojazd wojenny jeszcze sprzed czasów automatyzacji armii.
A więc walczyli w tej dolinie z maszynami Faro. Dopóki góra nie wybuchła, ich nie pogrzebała.
Jeszcze?
Zatem miejsce, w którym znalazłam Demeter, było rolniczym kompleksem badawczym Faro. Tam stworzono system przemiany biomasy oraz adamantowy wieniec. Czy Elizabeth wiedziała, co oni robią?
Zapewne informowano ją o wysiłkach zmierzających do zwalczania maszyn, Lecz jej uwagę pochłaniał wyłącznie projekt Nowy Świt.
To ma sens. Ale i tak skonstruowali te wieńce. Jeśli użyliby ich przeciwko pladze Faro na czas...
Bazując na danych, które odzyskałaś, przeprowadziłam kilka symulacji i doszłam do wniosku, że nie było szans powodzenia. We wszystkich scenariuszach maszyny Faro w końcu hakowały i tym samym wyłączały wieńce, zanim udało im się opanować rój.
Nowy Świt naprawdę był jedynym wyjściem. W szklarni było mnóstwo informacji na temat rolnictwa. Myślisz, że pomogą naprawić ziemię Quen?
Przeszukam te dane. Gotowe. Posiadane przeze mnie dane zawierają informacje o nowych metodach rolniczych, co może być na dłuższą metę przydatne dla plemienia.
Jednak nowe plony nie ocalą świata. To nasze zadanie.
Tak.
W kompleksie, w którym znaleźliśmy Betę, znajdowały się dane odległego zenitu dotyczące embriogenezy. Wiem, że przekazali komory ektogeniczne nowemu świtowi, ale dlaczego się tym w ogóle zajmowali?
Możemy jedynie snuć przypuszczenia. Może kiedyś uważali Odyseję za statek kolonizacyjny, wymagający takiej technologii. Gdy cel uległ zmianie, dostosowali także swoje podejście.
Czyli w miarę jak ryzyko rosło, stawali się bardziej samolubni.
No, wreszcie, dobra, to miejsce.
Ten kompleks, regionalne centrum kontroli, miało nadzorować system terraformujący?
W tym regionie? Tak. Gdyby ludzie zdobyli wiedzę pochodzącą z bazy danych Apolla, zostaliby doprowadzeni tutaj, aby przejąć nadzór. Jednak tak się nie stało i to miejsce pozostało puste.
Dopóki nie zagnieździła się Minerwa.
Ale o tym miejscu też będzie dużo.
Czyli to stąd mielibyśmy nadzorować warunki na zewnątrz?
Tak. Operatorzy obiektu mogliby obserwować warunki atmosferyczne oraz działania maszyn w czasie rzeczywistym. Być może będziesz mogła przywrócić więcej funkcji tego pomieszczenia, jeśli uda ci się wcześniej odnaleźć i podłączyć więcej kamer.
Dobry pomysł.
Okej, dobra, to chyba koniec.
W takim razie ruszam.
Życzę bezpiecznej podróży.
Uff. Uff, ależ to były długie rozmowy. Ludziska, naprawdę, nie spodziewałem się, że aż tyle czasu to wszystko zajmie. Moi drodzy, no cóż, nie będę już szedł do Varla, ani z nim rozmawiał, gdyż już na ten odcinek chyba jest dość rozmów. I resztę zostawię sobie na kolejny odcinek. A więc, jeżeli jesteście ciekawi, jaką gadkę szmatkę ma właśnie dla mnie Varl wraz z... Eee, jak ona tam ma? Beta, właśnie. Nie wiem, czy, nie wiem, czy myślałem o Alwie. Właśnie. E, jaką gadkę szmatkę to... O, właśnie, to chciałem powiedzieć, że jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaką gadkę szmatkę mam dla mnie Varl z Betą, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią. Oczywiście zapraszam was też do bycia na bieżąco z, pozosta- z pozostałymi seriami Zagrajmy, które prowadzę na swoim kanale, a także do przejrzenia tych, które już na nim opublikowałem. Oczywiście nie zapomnijcie o serii poradników Warframe, gdyż ta gra cały czas się rozwija i warto być na bieżąco ze wszystkimi jej aktualizacjami. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!